Zapomniałam Wam dać znać, że soki mamy ponownie dostępne, a nie było ich ponad tydzień, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszamy do sklepu.
Ja już jestem w aucie, właśnie zaraz wybieram się na PSZOK. Ciekawa jestem, czy wiecie, od czego jest ten skrót. Są to punkty, przede wszystkim bezpłatne punkty selektywnego zbierania odpadów komunalnych. W bagażniku mam sporo różnych śmieci, których nie wolno wyrzucać do kosza, takich jak zużyte oświetlenie, na przykład żarówki. Ale już odchodząc od tego, co ja mam w bagażniku, to jednak takich śmieci, których nie wolno wyrzucać do kosza, jest sporo, jak na przykład świetlówki liniowe, lampki, żyrandole, lampki nocne, kinkiety. Tego jest naprawdę sporo. No i właśnie jest kilka dróg, gdzie możemy takie odpady oddać. I właśnie pierwsza taka droga to jest wyjazd na bezpłatny PSZOK. Takie punkty na pewno znajdziecie w swojej okolicy, ale zaraz też Wam opowiem o innych możliwościach. Ale oczywiście mamy też inne bezpłatne możliwości. Na przykład kupując nowe oświetlenie możecie oddać swoje zużyte oświetlenie. Też sklepy wielkopowierzchniowe mają takie bezpłatne punkty zbiórki zużytego oświetlenia i wtedy niekoniecznie musicie robić u nich zakupy, po prostu możecie takie odpady po zużytym oświetleniu tam odnieść, oddać. Z tym, że warto przed wyjściem sprawdzić, czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o wielkość, i po prostu się do tego dostosować. Już od jakiegoś czasu trwa publiczna kampania edukacyjna Już nie świeci, oddaj do elektrośmieci, więc ja tutaj na koniec zostawiam Wam link, pod którym znajdziecie sporo informacji, ale też ciekawostek właśnie na temat zużytego oświetlenia.